Dzień dobry!
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, to jest historyczny moment, ponieważ to jest ostatni przedślubny film bez cięć. I tak jak ostatnio sobie rozkminiałem to, dzisiaj w zasadzie, że to jest film, to są pytania do tego filmu, które nigdy w życiu się nie powtórzą. Bo wiesz, jak jest Q&A, 8 lat temu nagrywałem i czasami się, bardzo często się pytania powtarzają.
Mhm.
O to, o to, o to, a tutaj już więcej tych pytań nie dostaniemy.
Tak. Mi ktoś napisał wczoraj, żebym się tak cieszyła tym momentem, że to jest taki ostatni czas, więc no chyba się cieszymy, nie? Jak możemy.
Cieszymy się bardzo, już się nie możemy doczekać. Ja naprawdę, gdyby już wszystko było takie dopięte na ostatni guzik, to ja bym mógł mieć już za godzinę.
Ja nie, bo ja jeszcze jestem na antybiotyku i na sterydach, więc myślę, że jeszcze kilka dni potrzebuję, żeby dojść do siebie.
Ale już masz. Wszystko dopięte, jesteś zdrowa i masz, ale powiedzmy, i masz propozycję, że jest to za godzinę już.
Nie mam dopiętego, nie. Nie.
Nie, naprawdę? Ja bardzo.
No dobra, tak.
No pewnie, że tak.
<laughs> Chciałabym.
Dobra, zaczynamy od pytań. Pierwsze pytanie było tam, nie wiem, 10, 12, ale postanowiłem, że użyjemy go jako pierwszego, żeby od razu wam o tym powiedzieć. Czy świeczka Wedding Day będzie stała u nas na stołach?
Tak.
Będzie stała u nas na stołach. Jest to przecudowny zapach. Dlatego chciałem jako pierwsze pytanie, bo chciałem wam powiedzieć, że może nie każdy wie, prawda? Zresztą co ja gadam, proszę bardzo, ty tu się produkuj.
A co mam powiedzieć o niej?
Nowa świeczka, Twinkle Candle.
No to jest... Tak, powstał nowy zapach i specjalnie ten zapach stworzyłam z myślą o naszym ślubie. To nie jest tak, że stwierdziłam, że nazwę ją Wedding Day, ja akurat w tym czasie wypuszczę, nic się nie dzieje bez przyczyny. Jak Szarlotka się rodziła, to powstał zapach Baby Powder, a teraz mamy Wedding Day, jest w pięknym białym szkle ze złotym napisem, czyli tak jak mamy motyw przewodni naszego wesela. Piękny, perfumowany zapach, jeszcze takiego zapachu nie było, bo jest taki, no to jak piękne perfumy.
Piękny. Piękny, naprawdę. Tak, jak to, no nie, czasami jest coś takiego, że po prostu, że jest w zapachu jakość.
Taki bardzo elegancki, zmysłowy.
Że są różne zapachy ładne, przyjemne.
Tak, tam jest piżmo, wanilia, bursztyn, no wszystko jest takie fajne. Więc to jest zapach specjalnie stworzony na nasz ślub i to chyba będzie takie co sentymentalne.
I właśnie pomyśl,
Będziemy sobie palić ją i będziemy myśleć o ślubie naszym.
sobie, że ile ludzi ma przywilej, że będzie miało w życiu przy sobie zapach swojego ślubu. Bo to nie o to chodzi, bo to z jednej strony ta świeczka jest na nasz ślub, okej, ale ona będzie w stołach, tak jak było pytanie, będzie w stołach, będzie pachnieć.
No. Tak się zakotwiczy nam. Tak. Będziemy sobie odpalać. Tak, będzie w stołach, goście będą już po prostu wiedzieli na naszym ślubie, jak ta świeca pachnie, będą mogli bliżej podejść, powąchać, będą mogli...
Czyli to po prostu będzie zapach naszego ślubu, jakby nie patrzeć.
Tak, to specjalnie tak zrobiłam.
Super! I dlatego całe życie będziemy mieli już kotwicę. No, bardzo się cieszę. I co do zapachu, to jest już w sklepach internetowych i w stacjonarnych, więc serdecznie zapraszamy.
<laughs> I w stacjonarnym. Ja nie znam tych pytań, więc mnie zaskoczyłeś, że na początku o świecy naszej.
No specjalnie, bo myślę, co ja będę tutaj lokował świecę, wiesz, w 16, <laughs> no bardzo, ale ja myślę, że w szlafroku jesteś na początku, nie?
Śmieszna ta bluzka, co? Ja mówię, ładnie wyglądam, Luka, bo do tego są takie spodenki.
Jak się malowałeś. Przepięknie, przepięknie.
On mówi, a to nie szlafrok.
Nie, z tyłu jak stałaś, bo ty powiedziałaś do mnie, że czemu nie komentuję twojej stylizacji. Ja mówię, bo myślę, bo ty masz taki szlafrok różowy, nie? No i się malowałaś, mówię, okej.
Mhm.
Dobra, także Świeca już dostępna, może byś tak nie rób, bo będziesz, wiesz. Świeca już dostępna, kupuj, co?
Będę duża? Będę duża?
Nie, żeby nie trzęsło. Dobra, kolejne pytanie, a muszę wyjść z ulubionych, widzisz, bo zaznaczyłem. Zaczynamy od pytań i najważniejsze pytanie, najczęściej zadawane nam, jakie to jest? Względem ślubu?
Nie wiem.
Czy jest
Dużo płacimy? <laughs> Jest.
stresik? Czy jest stresik?
<laughs>
Jak ostatnio Angelika się stresowała na filmie, to dostaliśmy kilkanaście komentarzy, że ty tak cwaniakowałaś na live'ie.
Ja nie czytam komentarzy, nie widziałam tego.
Ja czytałem, że ty tak cwaniakowałaś na live'ie, ale słuchajcie, to może się wszystko stanowisko zmienić. Wtedy Angelika była wychillowana, w ogóle podejrzewają cię o to, że ty byłaś narąbana wtedy, a ty przecież nic nie piłaś. Widzisz, ile komentarzy przeczytałem, że Angelika sobie wypiła jakieś procenty i dlatego taka była?
Nie.
A ani przecież nic.
Nic.
Byłaś po prostu otwarta do rozmowy.
Ja często jestem.
Zrobiłaś 26 tysięcy na live'ie, no come on.
Ja jestem bardzo często otwarta do rozmowy, ale nie, czekaj, jakie było pytanie główne?
Czy jest stresik?
Ja wam coś powiem, nie miałam stresu. Ludzie mniej więcej 5 razy dziennie idę na fryzurę próbną, idę na makijaż próbny, idę na cokolwiek związanego ze ślubem, dzwoni rodzina i pytają mnie, jesteś zestresowana?
Ciotka, babka.
No ja to byłam przed ślubem. Jak ja mam się nie zestresować, jak każdy? Ja już wtedy mówiłam, że proszę mi tak nie mówić. To po prostu urosło do takiej liczby osób, która mnie codziennie pyta, jesteś zestresowana?
No, naprawdę.
Ja mówię, jestem w końcu, jestem już, lepiej wszystkim, więc jestem zestresowana, ale nie stresuje mnie sam dzień, żebyśmy mieli jasność.
I jak jesteś? No i...
Myślę, że w dniu wesela też nie będę zestresowana, będę z moimi dziewczynami, będę się szykować, jakieś tam może motylki delikatne w brzuchu.
Ja nie wiem, czy nie będziesz, jak ostatnio pojechaliśmy do tego miejsca.
Ale...
No nie wiem, nie wiem.
Dobra, inaczej. Staliśmy w miejscu, gdzie będziemy brać ślub i Kasia, nasza wedding planerka, mówi: stańcie teraz, pocałujcie się, żebyście nie mieli później tremy. I jak to było? I Luka mówi, stanęliśmy, tak?
Znaczy najgorzej jeszcze ten pan jeszcze taki był.
Pokaż. Zobaczycie to, Kasia ma to nagrane po ślubie, jakoś to puścimy.
Tak?
No i złap mnie.
Czekaj, bo to było tak, że była pani wedding planerka, był pan,
On z ochrony.
jaki pan? Pan z ochrony, tak? Wyczaiłem, czy mam mówić, że z ochrony.
Tak, wiem, że
Z ochrony i akurat było tego dnia jakieś wesele. Dopiero początek, tam jeszcze nie udekorowane, ale było. No i były krzesełka, było to miejsce, gdzie my bierzemy ślub. No i ja usiadłem na tym krzesełku, gdzie pan młody, nie?
Dramat. Dramat.
I tak usiadłem. O kurwa. Tak poczułem trochę miękkie nogi, nie? Że tak już jak usiadłem i tak usiedliśmy na tych krzesełkach.
I Luka mówi, chodź tutaj, siadaj. I ja tak usiadłam i mówię, Boże.
Ja nie chcę tego ślubu.
No i w końcu przyszedł moment do pocałunku.
Stanęliśmy, no i dobra. No ja już mówię luz, no przecież to jest, całujemy się, no spoko, nie?
No pokażę tak samo, jak to było, no.
I już widzę, coś w tych oczach jest nie tak, ale okej. Dobra, możemy, tak? Jesteś gotowa, okej. I ja widzę taką sztywną, nie taką lodówę i takie nic, <laughs> totalnie drętwa decha, nie?
I tak było tak.
Mówię, co jest, no dawaj, spróbujemy, żeby nie było, potrenujemy w domu. Ja mówię, co my się nie całujemy, co ja mam trenować w domu całowanie ciebie?
Mnie ja nie lubię, ja nigdy, nawet przy naszych rodzicach, ja nigdy nie lubiłam całować się.
Znaczy mówię, dobrze, spoko, ale...
U nas jest tak, że jak jest impreza, to ktoś by pomyślał, no tam się raz cmokną, przytulą, ale ogólnie nie wiszą na sobie.
Mhm.
Wychodzą wszyscy goście od nas i my leżymy, przytulamy się, jesteśmy po prostu cały czas ze sobą.
Nie licząc jeszcze tylko urzędów skarbowych, bo wtedy Angelika ma jakąś słabość, że wtedy przy okienku, jak rozmawiam z panią, to najwięcej mi wtedy chce uczuć dać. Nie wiem, od czego to zależy, ale to takie uwarunkowanie było, jest.
Że cię przytulam wtedy? No nieważne, dobra, bo do pytań, bo już nie wiem, co mówiłam.
No cały czas dobra, no, do pytań, tak jest. No z tym stresem, że cię całowałem, że cię całowałem i że ty przy ludziach nie okazujemy, a później okazujemy.
Jest drugie pytanie, jest 7 minut.
I dlaczego się tak zestresować przy całowaniu?
No i co? Ale ja opowiadałam coś.
Że ja powiedziałem, że się nie będziesz stresować w ten... Tylko, no.
A, no i po prostu ja nie lubię przy osobach ukazywać sobie uczuć. Ja mogę tak z drugą się smoknąć, ale taki... Nie, ja nie wiem, mnie to stresuje jakoś tak, wiecie, ładniej trzeba się pocałować. Nie, ja nie wiem, jak to będzie.
Będzie dobrze.
Nieważne.
Będzie dobrze. Tak jak, ale w końcu trzeci, czwarty raz już wyszło.
I te 120 osób stojące za nami.
Tak, że było dobrze. Czyli nie jakiś tam...
Bo Kasia poszła.
Tak? Aha, okej.
<laughs> I tak przed księdzem mam się całować?
Nie jakiś tam, wiesz, z językami czy coś, tylko takie, nie buzi, też nie cmok, tylko tak jak wtedy.
To jest... Musimy jeszcze... Musimy to przemyśleć.
Ładnie, elegancko, z klasą. Dobrze, kolejne pytanie.
Przemyślimy to jeszcze.
Której części ślubu nie możecie się najbardziej doczekać?
<laughs> Wesela.
<laughs> Ale tak już konkretniej.
Zabawy.
Zabawy, nie? Ja też tak, no.
My jesteśmy bardzo rozrywkowi i zawsze lubimy organizować imprezy, bawić się, nie możemy się doczekać, aż chyba napijemy się z naszymi rodzinami, ciocia z Włoch przylatuje, moja rodzina przyjeżdża. No tak po prostu fajnie, że będzie okazja do spędzenia czasu z osobami, z którymi dawno się nie widzieliśmy.
Tak.
No i co?
Ja mam dwa momenty.
Na pewno ten, jak sobie obrączkę nasuniemy, to jest takie chyba najważniejsze, prawda?
Dla mnie szczegółowo, bo wiadomo, jako obrączkę wszystko można to dzielić, ale dla mnie tak na maksa szczegółowo to od końca, to właśnie tak jak powiedziałaś, czyli zabawa z rodziną, że ze wszystkimi, że skupisko 100, 107, 120 osób
Wesele. 120 będzie podrosło.
najbliższych albo tych, z którymi mamy cały czas kontakt. I to jest po prostu, nie ma lepszej imprezy, a ten najważniejszy moment, ja cały czas ten sobie wyobrażam, bo to, co teraz powiedziałeś, jest tak logiczne, ale wiesz, że nie wyobrażałem sobie momentu nasuwania obrączki, tylko cały czas jakby wyobrażam sobie, to wyobrażam sobie, że odwracam się, a ty idziesz z Wojtkiem. I tego momentu się nie mogę doczekać. I to wizualizowałem. Nie, tak teraz powiedziałeś, mówię, faktycznie, przecież będziemy sobie obrączki, nie? Wsadzać. O ile, no dobra, nieważne, wyjmę z parkietu.
<laughs>
Nie, ale już jest wszystko dobrze, wszystko jest na dobrej drodze. No, tego momentu, jak będziesz z Wojtkiem szła przede mną, ja będę na ciebie czekał z moim świadkiem, z drużbami. No, tego nie mogę się doczekać najbardziej. A później tej właśnie imprezy ze wszystkimi. Tak? Kolejne pytanie. Czy na naszym weselu będą, tutaj króciutko odpowiedzmy, bo już to trochę mówiliśmy, czy na naszym weselu będą tradycje weselne, na przykład powitanie wódką i solą?
Będą. A, ostatnio moja teściowa zadzwoniła do mnie i ja mówi: Angelisiu, słuchaj, była taka klientka u mnie i właśnie czesała się na ślub do swojego syna, czyli była mamą pana młodego i powiedziała, że to nie ja robię przemówienie, że witamy was chlebem i solą, tylko robi to mama panny młodej.
Zadowolona, nie?
No i mówi tak, bo ja ją wkręciłam jakby, że to ona będzie musiała to mówić.
Tak.
Ja mówię, to chyba mama pana młodego. I ona mówi: Jezus Maria, no dobra, to ja się tam dowiem, co ja mam powiedzieć. I mówi: ha, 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 to nie ja. <laughs> Ja mówię: mamo, ty będziesz musiała to mówić. A moja mama: dobrze. Ale na pewno już ustaliłyśmy to, ustaliłam z jedną i z drugą mamą, że po prostu one powiedzą: witam was chlebem i solą i tam nie będzie kogo wybierasz, pana młodego i tak dalej.
No. Ja tego nic nie znam tego w ogóle.
Niektórzy, a ja będę mówiła pana młodego i chleb, żeby zarobił na niego coś tam, jakieś tak.
Tak? Czyli nie mówimy czegoś takiego. No nie, no.
Nie, my tego nie czujemy, nasze mamy tego nie czują. To takie starsze obyczaje, oczywiście niektórzy to praktykują, ale my będziemy mieć same powitanie.
Czyli po prostu powitanko. Chleb, sól, lufa.
Lufa i jedziemy.
I tyle, i lecimy, zaczynamy.
Ja właśnie mówię, z kim to gadaliśmy, z moją świadkową, bo Żaneta wie, jak ja piję później wódkę, to ja piję wódkę, normalnie.
No wiem.
Ale pierwsze moje 3 kieliszki to jest, że <laughs> robię tak, piję i stoję i po prostu krztuszę się na dwie strony.
To tak nie możesz teraz.
Ja mówi, musimy ci chyba nalać wodę, bo jak, no wyobrażasz sobie, stoi 120 osób, a
To co ty zrobisz? Ja nie chcę wody. To ja będę wodę pił na weselu swoim. To ty wodę, ja wódę. Tak? Już myślisz, jak to wyobrażasz sobie?
ja już sobie wyobrażam, ja jak się rozkręcę, to będę pić, ale ja muszę pod coś i co, będzie moja mama stała z sokiem pomarańczowym?
Nie. <laughs> No zapomnij tak z kolką. Kolejne pytanie. Czy będzie jakiś film z krótkimi przebitkami ze ślubu i wesela na YouTube?
<laughs> Czy co?
Czy będzie filmik po prostu na YouTube?
A, będzie.
Nasze ustalenia, możemy powiedzieć, nie?
Ustaliliśmy, tak, powiedz.
Bo my mamy tak...
Bo my jesteśmy zawsze trochę poszkodowani, bo przez to, że jak czasami jest jedna osoba, która nagrywa na YouTubie, no to ona wszystko wrzuca. A tutaj jest tak, że ja jestem, jest Luka i ja zawsze mówię, daj mi pierwszej wrzucić, to ja byłam pierwsza na tym YouTubie, ja tu jestem dłużej, a on z drugiej strony mówi, no ale ja też jestem tu ważny, no i takie mamy zawsze nieścisłość, no i ustąpił Lucjan.
No nie, a jeszcze po prostu wymyśliłem sobie...
<laughs> Śmiesznie to brzmi zawsze, nie?
<laughs> Tak, zawsze rozmawiałem w ten sposób, no.
Ja tu jestem pierwsza byłam.
Ustaliliśmy tak, że ten główny film, czyli ten z pięknymi przebitkami, no po prostu główny film ślubny, który zrobi dla nas Suar, będzie u Angeliki.
To ja.
Tam będzie wszystko, no nie będę mówił zresztą. Będzie wszystko, będzie cudowny film, taki typowo, typowo piękny do oglądania film będzie właśnie na kanale Angeliki.
20 parę minut.
A ja sobie pomyślałem, że od rana w ten dzień weselny, tylko że do ceremonii nagram sobie vloga. Czyli takiego, wiecie, Suar nie pójdzie, nie wiem, do mojej babci, do dziadka, do pokoju. Wiesz, to będzie mój, ale ja nie wiem ile, może z tego, może ja nagram 15 minut vloga, a może nagram 6 i później dogram. Na takiej zasadzie chcę po prostu, tutaj mamy taki główny film reprezentatywny.
Zobaczysz. Ty też będziesz miał dużo czasu, bo ile ty się szykujesz, Luka?
No zdecydowanie.
A ja od rana będę się szykować, więc też nie miałam.
Tak. A ja będę miał taki film z Rąsi, też myślę, że fajny, troszeczkę można to nazwać backstage może nie do końca, bo nie będę wszystkiego pokazywał, ale takie jak przyjeżdżają, no coś fajnego. Moim zdaniem ten mój film, ten co będzie nasz film, który ty wrzucisz, będzie no kosmiczny.
Tak. Wiem.
Ale myślę, że ten co ja wrzucę, ten będzie super.
Ale to, co powiedział, nawet powiedziało nam kilka osób, że głównie się skupiają ludzie, jak nagrywają nawet na pannie młodej. I ty tak nie będziesz ponagrywany, jak ja.
No tak, no bo tam wiesz, panna młoda ma suknię. Co to jest, czy ktoś mówi, o, garnitur czy smoking pana młodego? No nie, jest suknia, jest makijaż.
No, więc fajnie, że sobie ponagrywasz też swoje rzeczy.
Tak, ja chcę po prostu,
I też fajna pamiątka dla nas, bo tak naprawdę będziemy mieć te emocje, którzy, wiecie, babcia inaczej się zachowuje na kamerze z nami, a inaczej przy panu, więc będzie fajna pamiątka.
Tak, dokładnie. Dlatego ja będę zadowolony i też właśnie to, co mówisz, że będę miał dużo czasu, więc ja sobie będę mógł pospędzać czas z moim świadkiem, z Adrianem, z drużbantami, z Włoch też ja pierwszy raz ich zobaczę właśnie wtedy, więc to będzie i fajny materiał, i dla mnie fajne jeszcze przeżycie, że przed tą godziną W
Z dziadkami. Przyjdziesz, Ania przyjdzie z Włoch, to pójdziesz. Super.
spędzę jeszcze czas tak z rodziną. Dobra, kolejne pytanie. Jaką decyzję podjęliście w sprawie intercyzy po komentarzach widzów?
Mamy intercyzę.
Mamy intercyzę, podpisaliśmy intercyzę i bardzo się cieszymy z tego. Byliśmy w niewiedzy takiej jak zwykle gówniarskiej, prawda?
Tak, ja mówiłam, o kochamy się, to nam jest niepotrzebne.
Romantycznej.
I napisałam do naszej znajomej właśnie, która dużo wie na temat intercyzy i ona mówi, ja bym na ten moment nie wzięła ślubu bez intercyzy.
No.
<laughs> Ona mówi, słuchajcie, to nie jest tak, że wy się nie kochacie, że sobie nie ufacie, że to jest i tak, jeżeli dziedziczycie cokolwiek, to dziedziczycie jako małżeństwo.
Nie ufać, nie jesteście pewni.
Natomiast jeżeli cokolwiek się stanie, wiecie,
Ktoś wpadnie w długi.
my z Luką zawsze, nie wiem, pilnujemy wszystkich oczywiście podatków, wszystko tak rozliczamy, staramy się, ale nie daj Boże, niech kiedyś coś się stanie, no to tak naprawdę, nie wiem, zabierają nam dom, dzieciom, a tak to zawsze ja jestem zabezpieczona, że nawet jak mój mąż coś odwali, to ja jestem bezpieczna.
Tak. Tak, to wytłumaczy.
Tylko pod tym względem.
Patrz, widzisz, ściemniało trochę, widzisz? No, nie, tutaj, bo na tym M trochę tak nagrywa.
Nie, dobrze jest. Po prostu to mnie przekonało, tak jak mi kilka osób powiedziało i mówi, słuchaj, to nie chodzi o to, że ty bardzo kochasz Lukę i mu ufasz, tylko o twoje bezpieczeństwo Różne rzeczy się dzieją, no różne rzeczy się dzieją i ludzie po prostu później cierpią, obrywają za swoje drugie połówki.
Tak. Tak. Szczególnie, że mamy rozdzielność majątkową, mamy od pierwszego dnia związku, nie?
Tak. Tak. My już to podpisaliśmy przed ślubem, więc to dopiero będzie ważne z dniem ślubu.
Tak, ale mówię, że nawet wiesz, że zawsze nie mamy wspólnego konta, nie mamy wiesz.
Tak. No ale pomyśl, coś ja zrobię, podejmę złą decyzję i nagle ty i Szarlotka obrywacie za to, bo ja nie mówię, że to wiecie, że
Tak. Ktoś, nie wiem, ja umrę, ja umrę, coś, no cokolwiek, no to.
Luka ma jakieś długi, umiera i zabierają nam dom. No różne są przypadki.
No. Tak, więc tak by było bezpieczne i nasz ten Romeo i Julia romantyzm tutaj przegrał z takim, jakby to powiedzieć, z dobrą głową, z takim, co?
Tak. Ale dobrze, my sobie sami nie szkodujemy nic.
Dobrze, to zresztą to nic nie zmienia, to nic dla nas nie zmienia, no nic.
Nic. Jesteśmy tylko zabezpieczeni w razie co.
Tak, jesteśmy taki jakby prawnie pod jakimiś takimi rzeczami, które mogą nas zaskoczyć. Kolejne pytanie. O, czy będzie filmik z obliczeniami szczegółowymi dotyczących kosztów wesela, wasza cała wycena, cena końcowa?
A chcecie? Boję się nagrywać takich filmów, bo ja często, wiecie, czasami mówimy o jakichś cenach, ludziom się to w głowie nie mieści po prostu i no, co po prostu nasze wesele będzie kosztowało tyle, co ktoś może za to sobie kupić mieszkanie.
No. Ja mam na przykład...
I czy ja mam szczegółowo rozpisywać, za co ile zapłaciliśmy? No nie wiem, na głupie kwiatki.
Właśnie to było pytanie, więc już może od razu, że ja chciałem nie mówić kwoty, wiadomo, ale co było najdroższe?
To jest...
Bo to było jeszcze pytanie końcowe, więc może tutaj od razu rzucimy.
No najdroższe z całego ślubu są kwiaty.
Tak, to są kwiaty, ale dobra, to są kwiaty, kropka.
I to, no, to jest bardzo duży koszt.
Tak. Wracając jeszcze właśnie do tematu tego pytania, to wiecie co, czy na przykład ja...
Ale ktoś mi ostatnio napisał, słuchajcie, po tym filmie twoim, bo ja tam powiedziałam, że 30 tysięcy i on, że 30 tysięcy coś.
Nie wiem, co powiesz.
I on mi napisał, to jest normalna kwota teraz za kwiaty. Tylko że te 30 tysięcy, co ja powiedziałam, to ja myślałam, że my tak zapłacimy. A zapłaciliśmy razy wiele, bardzo.
To od razu nasuwa, żeby nie? <laughs> Coś cyknąć.
Ponad 100. Dużo ponad.
Nie ponad 100 razy.
Nie, ale...
Ponad 100 koła. No bo jeszcze powiedziałeś, bo zasugerowałeś, że ponad 100 razy.
No, nie będziemy mówić ile, ale bardzo dużo i jakby, wiecie, dla niektórych to się w głowie nie mieści i po co ja mam komuś burzyć obraz tego.
No, dobra.
To jest nasz ślub. My tak chcieliśmy.
Tylko...
My nie oczekujemy, wiecie, od naszych gości tych kopert, żeby nam nie wiadomo ile wkładali do kopert. My wiemy, że nam się za to wesele nie zwróci, <laughs> ale my chcemy, żeby wyglądało to tak, jak będzie wyglądało. No i to tyle.
Mhm.
I
Tylko widzisz, to ja mam takie właśnie, a propos też ostatniego mojego filmu, bo z jednej strony ja, czy oglądasz...
krępuję się. Kiedyś tak waliliśmy kwotami wszystkim, a teraz się...
Mów.
Teraz się krępuję gadać o cenach, bo wiem, jak ludzie reagują.
Wiem.
O.
Tak, tylko że wiesz, taka jest rozkmina, że ja też jestem raczej za tym, żeby nie nagrywać takiego filmu, ale jest coś takiego, że na przykład oglądasz kogoś, czy chciałabyś zobaczyć taki film? Chciałabyś. Kogoś, kogo chciałabyś.
No chciałabym.
Ja bym bardzo chciał zobaczyć, poczekaj, poczekaj, no.
A w ogóle my możemy, bo to jest jakby zgodne, jak my podpisujemy tę umowę z podwykonawcami, mówić ile?
To możemy zrobić, wiesz.
Trzeba się zapytać.
Tak, nie, chodzi mi po prostu o to, że wiem, że 90% naszych widzów chciałoby to zobaczyć. Wiem też, że 10%, czyli to nie mało, będzie pisać. Ja dostałem pod ostatnim filmem, co tylko sobie sugerowaliśmy, ty coś walnęłaś o Porsche, coś. Dostałem 3 komentarze, więc to jest, co to jest? 3 komentarze do, nie wiem, 500 jak było, ale że wiesz co, może lepiej nie mówcie tych kwot, bo mnie nie stać, ja coś tam i ludzi nie stać i jest im głupio. I kurde, i teraz masz rozkminę. Z jednej strony robisz tak, że ludziom jest głupio, jak to nagrasz, ale z drugiej strony 90% osób tego chce. I masz to robić tylko tak, żeby nikogo nie urazić, to niedługo zjesz, wiesz, ogórka, a ktoś nie lubi ogórków i będzie urażony.
Jest to ciężki temat.
Nie wiem, zobaczymy, rozkminimy, nie planujemy, nie planowaliśmy, ale możecie napisać tutaj w komentarzach pod tym filmem, czy myślicie o takim filmie, czy chcielibyście widzieć. Nie będziemy mówić kwot dokładnych, jakieś tam widełki myślę, bo i umownie, i po co komuś tym firmom, bo może oni od kogoś wezmą mniej, od kogoś więcej, nie wiem, może tak być, prawda?
Zobacz, ja nawet widziałam ostatnio... No zobaczymy, bo może taką, wiesz, widełkami walniemy kiedyś.
Nie ma do końca sensu. No, zobacz jak przyciemnia, widzisz na tym M?
Tak się wydaje tylko.
No nie, na pewno tak jest, ale trudno. Widzowie, przyciemniło, prawda?
No więc póki co nie wiem.
Nie wiem, napiszcie w komentarzach, na razie pomyślimy, ale to nie jest też tak, że jak wy napiszecie 100 komentarzy, że będzie, nie wiem, nie wiem.
Dla nas nie... Tak. Dla nas nie jest najważniejsze, żeby się tym chwalić.
Nie.
My po prostu mieliśmy pewne oczekiwania i chcemy, żeby to było na pewnym poziomie i wiedzieliśmy, że musimy się liczyć z tym, że pewną kwotę na ten ślub musimy wydać.
Tak. <laughs> No. I 4 lata temu byśmy prawdopodobnie rzucili tytuł zrobiliśmy wesele za tyle i tyle, nie? Pewnie tak by było, ale rzeczy się dojrzewa, wyrasta i tyle.
No, teraz raczej nam to niepotrzebne już. <laughs>
No przepraszamy <laughs> za jakieś tam stare tytuły. Oczywiście żartuję, bo tak to było, ale no zobaczymy.
Tak.
Ciężko, nie jest jakaś to mocna odpowiedź na to, bo nie wiemy. Nie planowaliśmy na pewno. Czy, oto do mnie, czy postawiłeś chłopakom wyjazd na swój kawalerski, czy musieli zapłacić za wszystko sami? Ja już to mówiłem, ale nie powiedziałem do końca, a więc tak, mieliśmy taki warunek, że chłopaki sobie płacą sami za samolot, ja płacę hotel, no i jeśli chodzi o sam kawalerski, to każdy ile mógł, to płacił, ile mógł, to stawiał. Jak ja na przykład chciałem swoim tempem większym, takim, żeby nikogo nie zakłopotać, jakimś tempem, wiesz, tu idziemy, tu jest drogo, ale idźmy tam, coś tam, coś tam, no to brałem na siebie. Chłopaki, dzisiaj Luka ci stawiamy Na przykład to też nie można tak powiedzieć, bo najdroższa kolacja, jaka nas wyniosła, to tam chyba 2,5 koła u Nusreta i to chłopaki Michael i Adrian zaprosili mnie w prezencie na kawalerski.
W prezencie.
Więc to tak to działa. Różnie. Każdy co mógł, co zrobił. Hej, Luka, ja stawiam kolację, ja stawiam kawałek pizzy, ja kupię wódkę.
To raz, że to było twoje kawalerski, ale to też był wyjazd dla nich, tak? To też była opcja...
Tak, to było wyjazd z przyjaciółmi, a nie do końca mój kawalerski pod tym względem, że na kawalerskim to kawaler niby jest, wiesz, wynoszony, stawiane mu, on jest coś tam. Nie, to był mój wyjazd z przyjaciółmi jak wiele innych, tylko że no nie w takie miejsce, no i nie robiliśmy takich fajnych rzeczy. Dobra, co już patrzysz na zegarek, zaraz Wojtek przyjdzie.
Tak.
O, to już zahaczyliśmy o te przytulanie, o wszystko w urzędzie. Czy czułość?
Boję się teraz o tych cenach.
Czemu?
Nie lepiej to wyciąć?
Nie, ale nic nie powiedzieliśmy, właśnie o to chodzi. Nic nie powiedzieliśmy. Ludzie, no, nie bój się, nie bój się. Czy wasz ksiądz miał problem, że przed ślubem pojawiła się Charlie?
Nie.
Nie, absolutnie. Mamy najlepszego księdza na świecie.
Nasz ksiądz jest świetny.
Mało tego, jakby było jakieś tam odpowiadanie na...
Tacy powinni być wszyscy księża.
Tak, odpowiadanie na pytanie było i czy jeśli byś zrobił komuś dziecko, czy by dziecko było poczęte, to czy byście od razu z tego powodu wzięli ślub? Ja odpowiedziałem, że nie. A ksiądz, bardzo dobrze, bo to nie jest powód, żeby brać ślub.
Tak, bardzo fajny ksiądz.
Przecież to obala stare wszystkie rzeczy, które ludzie robili.
Tak. A ksiądz tam różne testy nam, słuchajcie, robił.
Jesteś w ciąży, to musimy...
Najpierw ja odpowiadałam na te pytania, później Luka i było napisane, czy zauważyłaś u swojego partnera jakieś tam problemy z psychiką i tak dalej.
No właśnie, o tym mówię.
A ja mówię, a jeżeli bym powiedziała, że tak, to co? To ja bym wtedy nie udzielił tego ślubu. A po co pani ma niszczyć sobie życie i wychodzić za takiego?
No, tam jest wszystko.
<laughs> Ja mówię, a okej.
To był test po to, żeby jakby kiedyś coś wyszło, to że jest argument do unieważnienia.
Tak.
Żeby wyszedł mój alkoholizm, jakieś tam inne rzeczy, nie?
Śmieszne to było.
To było śmieszne i my musieliśmy, no to teraz ja potrzebuję panią przepytać.
Tak, tak, tak. Jedno pytanie było świetne.
Poczekaj, ja tylko powiem, a ja mówię, to co, ja mam wyjść stąd? Tak, oczywiście, tak o to chodzi. Wyszedłem sobie na górę, czekałem przy stoliczku, jadłem Kinder Bueno. <laughs>
Ale to było takie pytanie, że ksiądz zapytał się, czekaj, jakie to było pytanie, bo już zapomniałam. A kiedy pomyśleliście pierwszy raz <laughs> o ślubie? I ja powiedziałam 8 lat temu. I Luka później miał to samo pytanie, mówię, co odpowiedziałeś? Rok temu. <laughs>
Ale wiesz dlaczego? Bo chodziło o to, ale poprawiłem się od razu, bo ja powiedziałem...
Ja mówię, Boże, jak taka zdesperowana kobieta.
<laughs> Dosłownie moja wersja była taka, że kiedy się zdecydowaliśmy na ślub, ja powiedziałem, proszę księdza, rok temu, ale od pierwszego praktycznie dnia wiedzieliśmy, że to zrobimy, bo mi chodzi o to, że rok temu około, czy tam ja mam problemy z datami, może półtora, może rok, że było, no to co? To idźmy, zaczynajmy szukać sali, wszystkiego, zaczynajmy miejsca szukać do wesela, ale
No tak. Boże, w lutym będzie 9 lat razem, rozumiesz?
ja właśnie nie wiem, czy nie 8.
9 lat temu, w 2014 roku się poznali, zaczęliśmy być.
Ile masz?
W lutym 2014 roku.
Tak? Tyle czasu, nie? Sprawdzaliśmy już jakaś, ale to nie, bo to po małżeństwie, ale jakaś rocznica już by była, nie?
Tak.
Bawełniana czy jakaś. I teraz się pocałujemy.
No, już zaraz było 10 lat.
<laughs> Z betonem. Dobra, i ostatnie pytanie, ale bardzo ostatnio burzliwe, bardzo dużo burzy wzniosło właśnie to pytanie, je zgubiłem.
Let's go.
Poczekaj. Dlaczego nie wszyscy goście dostali zaproszenie na poprawiny? Jest ciemno bardzo.
Dobra, klimatycznie. Bo Luce chodzi o to, że się trochę ściemnia.
Dobra, jest...
Ale to tak w aparacie się wydaje, później jest super.
Ale bo to na M się mysza ściemnia, naprawdę, uwierz mi.
Mów.
Dobra, a więc dlaczego nie zaprosiliśmy wszystkich na poprawiny? Ponieważ po pierwsze, żeby była jasność, te osoby, które zostały zaproszone przez nas, strasznie, no bo ty dodałeś film i to wyszło, tak?
A ja się dziwię, że to w ogóle jakieś zamieszanie takie wzbudziło.
120 osób zaprosiliśmy i to są osoby albo najbliższe, najważniejsze w naszym życiu, albo z którymi mamy super kontakt, czyli
My, tak, moglibyśmy, razem tak mówmy, wtrącajmy się, moglibyśmy zaprosić 350 osób, bo ja tak sobie liczyłam, jakbym chciała wszystkich przyjaciół moich rodziców, z którymi mamy kontakt.
no, dokończę. Mój dziadek ma piątkę rodzeństwa, babcia ma rodzeństwo. Tak się zaprasza.
Naprawdę grubo by było z tymi ludźmi, natomiast my byśmy się czuli źle i obco, po prostu nie chcieliśmy tego, więc stwierdziliśmy, zapraszamy same osoby, z którymi fajnie się bawimy, fajnie się czujemy i tutaj wyszło te 120 osób finalnie, bo na początku było to 117, ale 120 wyszło.
To już mówiliśmy nawet, nie? Mhm.
No i jakby w tych 120 osobach, osoby, które nie idą na poprawiny, to jest 10 osób. I te 10 osób to są osoby, z którymi widzieliśmy się na przykład 4 razy w życiu.
Z którymi mamy bardzo dobry kontakt.
Bardzo polubiliśmy je, bardzo chcielibyśmy, żeby byli na naszym weselu, żebyśmy się z nimi pobawili, żeby z nami to przeżyli.
Tak.
Natomiast widzieliśmy się z nimi kilka razy i to są po prostu takie dalsze osoby.
Tak.
No, to nie brzmi brzydko, tylko że po prostu wszystkie osoby są bardzo, bardzo nam bliskie, a te 10 to jest takie, że
Oczywiście. Oczywiście. Super kontakt, super vibe, ale to jest, nie wiem, początek znajomości?
o, coś takiego, ale jakby stwierdziliśmy, że kurde, fajne osoby, chcemy, żeby były.
Coś takiego można nazwać. Tak. I
I po prostu stwierdziliśmy, że te osoby po prostu dostają zaproszenie.
poczekaj, ja muszę to powiedzieć, bo to jest ważne, bo to nie jest tak, że te 10 osób wstaje rano, spotyka się z tymi 100 osobami i te 100 osób mówią, wow, idziemy na poprawiny.
No.
A oni mówią, a my nie. Nie, właśnie nie. Te 10 osób, te 10 nawet więcej troszeczkę.
10.
10? 10 osób, które nie są na poprawinach, dlatego że my te 110 osób,
Nocujemy.
110 osób nocuje i nie ma więcej miejsc na tym obiekcie. Czyli 110 osób idzie spać i wstaje rano i później ma poprawiny, a te osoby jadą z którąś opcją z busów, tam chyba są dwie.
I są poprawiny. Są dwie godziny w nocy, czyli na przykład jest godzina na przykład pierwsza 30, a później czwarta.
Pierwsza 30 i trzecia 30.
Czwarta nad ranem, czyli gość się bawi całą noc, Wsiada i rano jedzie.
Czwarta.
I ja byłam kilka...
Bo my nie mamy w Warszawie ślubu, pod Warszawą mamy, dlatego jedzie on o tej przykładowo czwartej, do domu jedzie i...
Pod Warszawą. No ale to też nie jedzie dużo, no z 40 minut, tak?
Nie, no tak, to nie jest oczywiście dużo, my załatwiliśmy oczywiście busy, wszystko, a reszta osób, tych najbliższych naszych plus rodzina, śpi w hotelu, wstaje rano i ma...
I kolejne, i mam poprawiny. I jest tak, że są poprawiny.
Tak. I nawet, przepraszam jeszcze tylko, nie można nawet było dokupić już więcej, bo mamy full miejsce w obiekcie, full.
Tak. Bo tam też następnego dnia też jest jakiś ślub w innej części, no ale dobra.
Full. Tak, i teraz mów, no.
I teraz jest tak, że jak rano się budzimy, szykujemy, jemy śniadanie, później są o 14 poprawiny. Nie wiem, ile te poprawiny będą trwały, czy do 20, czy do 1 w nocy, czy zabalujemy mocniej.
Mhm. O, to też wiem, co powiesz, no.
Natomiast my mamy również tak ustalone, że wieczorem są busy. I kolejna tura osób jedzie, wraca tymi busami w nocy do Warszawy po poprawinach, a uwaga, jeszcze bliższe grono zostaje, zawężamy, zostaje z nami kolejną noc i dopiero jadą w sobotę po południu, bo rano mamy chill out w strojach kąpielowych i tutaj już zostaje sama najbliższa rodzina i nasi świadkowie, drużby, druhny, drużbowie, druhny, więc idzie to etapami po prostu.
Po poprawinach. Zawężamy. Rano mamy chill out. Tak. Wyjaśnili.
Wyjaśnili.
Wyjaśnili bardzo dobrze. Mamy 54 sekundy materiału do końca, także dziękuję bardzo za oglądanie. No co, już jeśli chodzi o takie filmy siedzone, już pewnie, nie wiem, czy jeszcze ja będę nagrywał coś, jakiegoś vloga, nie wiem, czy ty też będziesz wstawiała, ale no co, dziękujemy za te wszystkie filmy bez cięć póki co, bo wszyscy mamy super pamiątkę.
Ja mam chyba z 3 jeszcze. Ale mamy pamiątkę, co?
Już kolejny taki film bez cięć, jeśli będzie, to będzie już jako mąż i żona. Dziękuję, że jesteście z nami, dziękuję, że nas wspieracie i co, no i widzimy się i na materiałach z wesela, ze ślubu, no i tam gdzie, ale aż mam trochę tak, wiesz, jakby przemawiam jakoś tak bardzo ważne rzeczy. Dziękuję, dziękuję i do zobaczenia, tak? Widzimy się w kolejnych filmach, niech dzieje się magia, siema, nara!